Dzień dobry, dzień dobry. Karta na dzisiejszy dzień to dwójka trefl w odwrocie. Sugeruje ona pozytywny obrót spraw. Jeżeli w Twoim życiu było do tej pory źle, negatywnie, no to wszystkie sprawy, które były właśnie dla Ciebie negatywne, obrócą się w pozytywne. Znajdziesz pozytywne rozwiązania właśnie do tychże spraw. Mogą pojawić się w Twoim życiu wpływowi ludzie, osoba, która pomoże Tobie w sprawach zawodowych i będzie to dla Ciebie również bardzo korzystne. Jeżeli potrzebujesz pomocy, no to dzisiejszego dnia możesz uzyskać pomoc od przyjaciół, od znajomych, którzy chcą dla Ciebie jak najlepiej. Jeżeli w niedawnym czasie otrzymałeś jakąś, otrzymałaś jakąś właśnie na przykład diagnozę odnośnie Twojej choroby, no to i ona wydawała się być dla Ciebie bardzo negatywna, no to w konsekwencji okaże się, że no nie jest ona taka straszna, jak Tobie się wydawało. Również ta karta wskazuje na to, że po prostu w Twoim życiu zacznie się dziać lepiej, że dzisiejszego dnia w ciągu dwudziestu czterech godzin zaczną się Twoje właśnie życiowe problemy zmieniać na bardziej pozytywne, zaczniesz znajdywać wszelkiego rodzaju właśnie pozytywne rozwiązania.